Hej dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Trochę mnie tu nie było, a to wszystko za sprawą tego, że w ubiegły weekend miałam specjalnego gościa tutaj w Anglii. Przyleciała do mnie moja przyjaciółka. Nie widziałyśmy się tak naprawdę prawie rok czasu, więc możecie się domyślić, że no każdą wolną minutę wykorzystywałyśmy maksymalnie, żeby nacieszyć się sobą, no bo nie wiadomo, kiedy znowu się zobaczymy. No a później mieliśmy już wielki tydzień, więc przygotowania do świąt, sprzątanie, ogarnianie, pieczenie. Wczoraj też był Wielki Piątek, więc w taki dzień postanowiłam, że nie będę nagrywać. No i dzisiaj w końcu mamy Wielką Sobotę, więc w przerwie pomiędzy krojeniem sałatki a jakimiś tam ostatnimi szlifami postanowiłam, że do Was przyjdę i nagram taki, mam nadzieję, w miarę krótki filmik. Będzie to projekt Denko, czyli film, który już raz na kanale się pojawił. Dzisiaj zrobimy sobie taką drugą część, dlatego że uzbierało mi się trochę kosmetyków, a w zasadzie opakowań po kosmetykach, które chciałabym już po prostu wyrzucić. No dobra, to lecimy sobie z przeglądem. Pozwólcie, że będę wyciągać te kosmetyki losowo, nie chciało mi się ich już grupować na takie, wiecie, specjalne kategorie. Postaram się mówić jak najkrócej na ich temat, dlatego że mam tutaj około 15 sztuk do zrecenzowania. Jeżeli będziecie zainteresowane, no to oczywiście wszystkie pełne nazwy kosmetyków będą podane w opisie pod filmem, więc będziecie sobie mogły później dany produkt wygooglować, poczytać jeszcze recenzję w internecie i ewentualnie zakupić. Dobra, więc pierwsza rzecz, która mi się tutaj nawinęła, to jest tonik z Lacury. Nigdy nie wiem, jak się czyta tę firmę poprawnie. Natomiast to są te kosmetyki, które możemy dostać w sklepach Aldi. Wydaje mi się, że nie powinno być dużych różnic, jeżeli chodzi o Anglię i o Polskę. To znaczy, wiecie, to są, możecie zobaczyć, że to są te kosmetyki, które są dostępne tylko w sklepach Aldi, więc myślę, że w Polsce będzie ten asortyment wyglądał podobnie. I to jest akurat taki rozświetlający tonik z retinolem i z kwiatem jaśminu. Ja teraz mam drugą wersję jeszcze z kwasem hialuronowym chyba, ale dopiero zaczęłam ją stosować, więc jeszcze nie mam zdania. Natomiast jeżeli chodzi o ten konkretny fioletowy, no to serdecznie polecam. Zużyłam całe opakowanie, bardzo ładnie tonizuje twarz, niweluje takie uczucie ściągnięcia, przygotowuje pod dalszą pielęgnację, więc naprawdę serdecznie polecam. I do tego jeszcze bardzo ładnie pachnie taką suszoną lawendą, więc ma takie bardzo kojące działanie na cerę. Więc to jest produkt, który jak najbardziej polecam.
Następna rzecz to jest totalnie inna kategoria i to będzie <laughs> dezodorant. Nic odkrywczego, ale ja się spotkałam z tą firmą pierwszy raz, chyba nigdy nie miałam niczego z firmy Sanex. I ostatnio dorwałam gdzieś w sklepie ten dezodorant i naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdził. Nie zostawia żadnych plam na ubraniach. Oprócz tego nie ma takiego sypkiego, pudrowego proszku, z którym się możemy czasami spotkać, jeżeli chodzi o takie dezodoranty w aerozolu. Ma jakieś tam odpowiednie pH, nie zawiera alkoholu, co jest kolejnym plusem i to jest produkt, który nie ma takiego działania duszącego na mnie, <laughs> więc naprawdę jeżeli ktoś ma z tym problem, właśnie z tym zapachem, z tym duszącym zapachem aerozoli, no to tutaj nie powinno nic takiego wystąpić. I rzeczywiście no nie zauważyłam nawet po depilacji, żeby mnie coś tam, wiecie, piekło, żeby mnie coś bolało, więc wydaje mi się, że naprawdę jest bardzo delikatny dla naszej skóry. Także no kolejna rzecz godna polecenia. Dobra, nie przedłużając, lecimy dalej i tutaj mamy krem do rąk z Nuxa. To jest chyba francuska firma, tak mi się wydaje. I bardzo dużo pozytywnych opinii czytałam na temat tego kremu w internecie i muszę się z nimi zgodzić. Trochę obawiałam się zapachu, bo praktycznie każda opinia mówiła o tym, że ten zapach jest intensywny. Jednym się podoba, drugim niekoniecznie. Mnie osobiście kojarzy się trochę z takimi starszymi paniami. <laughs> Ale w zasadzie po kilku użyciach się przyzwyczaiłam już do tego zapachu i no myślę, że można go jak najbardziej zaakceptować, jeżeli zestawimy, wiecie, ten zapach z działaniem, bo działanie jest naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajne, krem bardzo dobrze nawilża. Oprócz tego ma mega przyjemną konsystencję, która zostawia taki delikatny, ochronny film, ale nie jest to ani lepkie, ani tłuste, więc nie przeszkadza w funkcjonowaniu, a czujemy cały czas, że te dłonie są naprawdę dobrze odżywione i nawilżone. Ja zauważyłam też bardzo pozytywny wpływ na moje paznokcie. Stały się mocniejsze, mam wrażenie, i mniej się rozdwajają, kiedy właśnie używałam tego kremu. Także możecie sobie zobaczyć, wygląda w taki sposób. Oczywiście też będzie wszystko podane w opisie, tak jak mówiłam, bo zdaję sobie sprawę, że no w tej kamerce nie do końca pewnie wszystko widać, co ja Wam tam pokazuję. Następna rzecz to będzie kategoria kolorówka i to jest akurat podkład z firmy Eveline Selfie Time. Kryjąco nawilżający podkład i korektor w jednym. Chroni mikrobiom skóry, bla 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 bla, jakieś niebieskie algi, kwas hialuronowy. Ja mam odcień 02. I powiem Wam, dziewczyny, że dla mnie to jest odkrycie <laughs> ubiegłego roku, dlatego że kupiłam ten podkład totalnie przypadkowo, a absolutnie się w nim zakochałam. Świetnie mi się sprawdza, nie podkreśla suchych skórek, nie robi nic złego na twarzy, żadnej maski, stapia się idealnie ze skórą.
I tak naprawdę na moje potrzeby jest absolutnie wystarczający. W sensie nie ma jakiegoś bardzo mocnego krycia, ale to krycie jest dla mnie wystarczające, żeby zasłonić jakieś ewentualne zaczerwienienia, jakieś tam delikatne przebarwienia. Więc naprawdę, jeżeli ktoś nie ma takich dużych problemów z cerą, no to myślę, że będzie zadowolony z tego podkładu. I ma świetne właściwości takie pielęgnujące naszą cerę. Po całym dniu nie czuję żadnego ściągnięcia, żadnego przesuszenia. Wręcz odwrotnie, mam wrażenie, jakbym miała po prostu nałożony na buzię nawilżający krem, a nie podkład. Także koniecznie go sobie wypróbujcie, bo naprawdę kosztuje bardzo niewiele, a u mnie sprawdził się świetnie. Następna rzecz to jest znowu Lacura. Lacura <laughs> z Aldiego. I tutaj mamy taki oczyszczający krem. Dla mnie to było w ogóle coś nowego, dlatego że w zestawie był oczyszczający krem plus taka muślinowa ściereczka jakby. I generalnie jak przeczytałam instrukcję obsługi, to to się powinno robić tak, że najpierw nanosimy sobie ten krem na buzię, masujemy, później namaczamy tę ściereczkę we wrzącej wodzie i później taką gorącą ściereczkę nakrywamy sobie na buzię. Mamy tak odczekać kilka minut, bo podobno to ciepło z tej ściereczki rozszerza nam pory. Dzięki temu, że mamy ten krem, to te pory są dogłębnie oczyszczone i później tą ściereczką mamy sobie przemyć całą buzię razem z tym kremem, no i normalnie zmyć wszystko wodą. Więc jak dla mnie trochę za długi rytuał. Zrobiłam to raz albo dwa i w ogóle nie rozumiem jakby działania tej ściereczki, dlatego że zanim ja tę ściereczkę doniosłam na moją buzię, to ona już była totalnie zimna, więc jakby nie miałam tego, nie czułam tego działania ciepła, które miało mi otworzyć te pory i stwierdziłam, że to jest trochę pic na wodę i po prostu używałam tego kremu jako takiego żelu do mycia twarzy. Nakładałam go sobie pod prysznicem na twarz, odczekiwałam tam kilka minut, żeby on jakoś zadziałał i może rzeczywiście lepiej oczyścił mi tę buzię. No i później sobie normalnie zmywałam to wszystko i w takiej postaci też sprawdził się całkiem fajnie. Beznadziejne jest to opakowanie, dlatego że jest jeszcze tutaj naprawdę dużo produktu, którego ja nie jestem w stanie wyciągnąć. Nawet jak próbuję sobie wycisnąć ten krem, to nie ma szans. Po prostu jest za gruby ten plastik i myślę, że jedyne co mogę zrobić, to rozciąć tę tubę i w taki sposób wydobyć resztki tego kremu, ale myślę, że to jest coś fajnego. To miało taką delikatnie tłustą, mentolową konsystencję. Tłustą konsystencję o zapachu mentolowym, więc czułam rzeczywiście odświeżenie na tej buzi, a dzięki temu, że to było takie troszeczkę tłuste, to domywało dobrze jakieś resztki makijażu i sprawdzało się całkiem fajnie, więc no bez ściereczki sprawdzało się moim zdaniem całkiem ok. Ta ściereczka to chyba taki trochę zbędny gadżet. Dobra, bez rozgadywania się, raczej tego nie kupię ponownie, dlatego że wolę do oczyszczania twarzy żele, które mi się trochę pienią, to się nie pieniło totalnie, ale no zużyłam, nie żałuję, więc jest ok.
Lecimy z kolejnym produktem i to będzie żel do higieny intymnej. Tutaj mamy akurat firmę Femfresh. Ja kupiłam ten żel chyba w Tesco, ale to nie jest produkt dla Tesco wyprodukowany, więc myślę, że w jakichś drogeriach też możecie coś takiego dostać. Ja jestem dosyć wrażliwa, jeżeli chodzi o takie strefy intymne i o dobór kosmetyków właśnie do codziennej higieny. Dlatego trochę się obawiałam i trochę sceptycznie podchodziłam do tego produktu, natomiast naprawdę miło się zaskoczyłam. Nie wywołał u mnie ten żel żadnych podrażnień, nic się złego nie zadziało. Nie mamy tutaj w składzie mydła. Mamy tutaj napisane, że ten żel delikatnie czyści, odświeża i oprócz tego ma ginekologiczne i dermatologiczne testy. Bardzo fajnie się u mnie sprawdził, więc naprawdę jeżeli ktoś jest dosyć wrażliwy, jeżeli chodzi o takie produkty i ciężko mu jest znaleźć coś odpowiedniego dla siebie, to myślę, że możecie śmiało zaryzykować i spróbować tego żelu, bo u mnie się sprawdził bardzo dobrze. To jest akurat takie opakowanie na 150 ml, ale mamy też większą pojemność. Lecimy dalej i tutaj mamy maskę do włosów. To będzie maska do włosów z OGX, tak się chyba nazywa ta firma. I to jest akurat wersja z olejem arganowym. Jest tutaj napisane, że maska zaczyna działać już w 60 sekund, więc ja tak naprawdę, wiecie, idąc pod prysznic, najpierw myłam sobie włosy, później nakładałam tę maskę i zanim umyłam ciało, wydepilowałam nogi i tak dalej, i tak dalej, no to ta maska już powiedzmy działała, no i później sobie po prostu zmywałam wszystko, więc to jest opcja dla mnie bardzo dobra, dlatego że jestem leniwa, żeby nakładać sobie maskę i odczekiwać tam pół godziny czy ileś, więc naprawdę fajna rzecz. Chociaż miałam do czynienia z dużo lepszymi maskami i teraz akurat używam takiej maski z L'Oreala, tej pomarańczowej. Dużo lepiej mi się sprawdza. Ja lubię, jak po masce włosy są takie sypkie, lśniące, lejące, bardzo łatwe do rozczesania. Natomiast ta maska, powiedzmy, że miała takie połowiczne działanie. Powiedziałabym bardziej, że to taka trochę odżywka do włosów, aniżeli maska. No ale zużyłam całą. Przepięknie pachnie. Przepięknie pachnie, naprawdę. Więc dla tego zapachu i dla tego, powiedzmy, średniego działania, mimo wszystko nie żałuję, <laughs> że ją kupiłam. Dobra, lecimy sobie dalej. Tutaj mamy jakąś koloróweczkę. I to jest krem BB z Mishy. Ja o nim wspominałam w filmiku makijażowym chyba. I tak jak mówiłam wtedy, dalej podtrzymuję tę wersję, że naprawdę to jest kosmetyk godny polecenia. Ja akurat tutaj miałam taką malutką pojemność na próbę, 20 ml.
Ale myślę, że sięgnę po tę normalną wielkość produktu, tam jest chyba 50 ml, tak mi się wydaje, z pompką. Wtedy to będzie też wygodniejsze, jeżeli chodzi o aplikację. Mamy tutaj SPF 42, więc fajnie, bardzo ładnie się rozprowadza ten krem, możemy sobie budować krycie, więc możemy sobie nakładać go warstwami i mimo wszystko nie robi on efektu maski na buzi, więc to na duży plus. No i co? Ja używałam tego kremu akurat z taką bazą jeszcze przeznaczoną specjalnie pod ten krem i wtedy efekt był jeszcze fajniejszy. Cały makijaż utrzymywał mi się praktycznie cały dzień. Chociaż jeżeli zestawimy sobie ten krem BB z tym podkładem z Eveline, który gdzieś tutaj miałam, to dla mnie zwycięzcą jest jednak podkład z Eveline, a cenowo wychodzi dużo korzystniej. Także tak, lecimy sobie dalej. Tutaj mamy akurat koloróweczkę i korektor. To jest korektor Liquid Camouflage od Catrice. Myślę, że dosyć znany i dosyć popularny produkt. Ja tak naprawdę męczyłam ten korektor kilka miesięcy. Męczyłam w pozytywnym tego słowa znaczeniu, dlatego że no nie używałam go za często, bo moim zdaniem jest za ciężki, jeżeli mówimy o nakładaniu go pod oczy na przykład. Więc ja stosowałam go głównie w przypadku jakichś tam wyprysków, przebarwień, zaczerwienień mocniejszych, których nie byłam w stanie przykryć podkładem. I do takich celów sprawdzał się naprawdę fajnie, szybko zastyga, bardzo ładnie kryje i utrzymuje się cały dzień na buzi. Tak jak mówiłam, no moim zdaniem formuła jest troszeczkę za ciężka, żeby go sobie stosować pod oczy, gdzie ta skóra jest wyjątkowo delikatna. Natomiast na jakieś tam potrzeby przykrycia, zakrycia, zakamuflowania czegoś jak najbardziej na tak. I on wygląda w taki sposób. Lecimy sobie z kolejną rzeczą i to będzie taki puder w kompakcie z Essence. To jest puder matujący i ja byłam z niego zadowolona, dlatego że pomimo tego, że matował, to nie robił tej buzi takiej płaskiej. Nie powiedziałabym, że to był taki silny efekt zmatowienia, więc to akurat było dla mnie na plus. No i sama forma jak najbardziej wygodna, żeby wrzucić sobie gdzieś do torebki i teraz czy na wiosnę, czy na lato, jak ta buzia szybciej się po prostu nam świeci, zwłaszcza w strefie T, no to fajny produkt, żeby mieć przy sobie i coś tam ewentualnie sobie w ciągu dnia poprawić. Oczywiście, jak to ja musiałam rozwalić całe to opakowanie. Puder mi się już tutaj przy końcu pokruszył, możecie zobaczyć. No i całe opakowanie mi pękło, chociaż tak naprawdę nie przypominam sobie, żeby mi to gdzieś spadło kiedykolwiek. Natomiast no, pomijając to, że jest po prostu dziadowsko wykonane to opakowanie, no to sam produkt w sobie jest naprawdę spoko, więc godny polecenia. Czy tu są jakieś kolory? Tak, ja mam akurat 11 i to jest pastel beige.
Dobra, i lecimy sobie z następną rzeczą. To jest serum marki Miya. To jest serum marki Miya z prebiotykami do skóry problematycznej. Mamy kompleks 5%, jakiś kwas azelainowy i glicyna, prebiotyki 2%, coś tam jeszcze innego, ale nie wiem, jak to wymówić, więc nie będę mówić. Ekstrakt z czerwonej akacji i niacynamid, witamina B3 2%. Jest tutaj napisane, że serum ma matować, nawilżać, regenerować, poprawiać kondycję i wygląd skóry, zmniejszać widoczność porów i działać przeciw niedoskonałościom. I ja się w zasadzie pod tym podpisuję. Największe działanie zauważyłam, jeżeli chodzi o rozszerzone pory. Ja mam troszeczkę problem z rozszerzonymi porami tutaj na policzkach i po regularnym stosowaniu tego serum zauważyłam, że one mi się zwęziły i naprawdę nie są tak widoczne, więc no jestem przekonana, że to jest zasługa tego produktu, więc jeżeli ktoś ma problem z takimi rzeczami, no to serdecznie polecam do wypróbowania. To nie jest jakieś bardzo drogie serum. Oni mają też inne warianty jeszcze i chciałabym na pewno je sobie przetestować. Natomiast z tego byłam bardzo zadowolona. Dosyć wodnista konsystencja, ładny zapach, szybko się wchłania i fajnie z moimi kremami współpracowało to serum. Także jak najbardziej polecam. Nie sfokusuję się, ale tak jak mówiłam, będzie opis będzie, wiecie, nazwy tych wszystkich kosmetyków w opisie. Dobra, <laughs> już zapominam polskiego języka. Lecimy sobie z trzema ostatnimi produktami, więc na tapetę wjeżdża kontrowersyjne serum do rzęs Long 4 Lashes. Powiem Wam tak, ja miałam trzy podejścia do tego serum. Wiem, że to nie do końca jest zdrowe dla nas, że zawiera jakiś taki składnik, który jest stosowany w leczeniu zaćmy albo jaskry, albo że może się przyczynić do <laughs> powstania tej jaskry. Nie wiem, coś tam jest nie tak z tym produktem. Widziałam zdjęcia dziewczyn, które dostały takiej reakcji alergicznej, że naprawdę miały napuchnięte powieki, jakieś tam rzęsy im zaczęły rosnąć, wiecie, od środka powieki, także dramat. Natomiast ja podeszłam do tego testu tak dosyć z głową. Byłam bardzo uważna przy aplikacji tego serum, żeby nie nałożyć go za dużo, żeby nie nałożyć go zbyt wysoko, czy gdzieś tam, gdzie nie powinno się dostać. Bo wiedziałam, że jeżeli to serum się dostanie nie tam, gdzie powinno, no to rzeczywiście <laughs> mogą te włoski nie do końca w odpowiednim miejscu się pojawić. I tak naprawdę Ja byłam przy pierwszym opakowaniu bardzo zadowolona, to znaczy moje rzęsy, które naturalnie są dosyć krótkie, dosyć proste i takie no niezbyt atrakcyjne i nie za bardzo je lubię, nagle po kilku tygodniach zaczęły być naprawdę długie i bardzo mi się to podobało. I wiecie, jak wytuszowałam sobie rzęsy i założyłam okulary przeciwsłoneczne i po prostu czułam, że te włoski mi dotykają szkiełek, no to dla mnie to było wow, ja nigdy czegoś takiego nie miałam wcześniej. Natomiast no, po tych kilku miesiącach regularnego stosowania nadal musimy to serum stosować raz albo dwa razy w tygodniu, już nie pamiętam, żeby ten efekt się utrzymał. I ja w pewnym momencie pojechałam na wakacje, zapomniałam zabrać ze sobą to serum i tak właśnie z tygodnia na tydzień po prostu zapominałam o stosowaniu tego produktu. I moje rzęsy z dnia na dzień praktycznie osłabły, <laughs> powypadały. No wiem, że to niemożliwe, żeby to było z dnia na dzień, natomiast no, kiedy przestały dostawać zastrzyk tych wszystkich substancji zawartym w tym produkcie, no to powiedziałabym, że były jeszcze w gorszym stanie niż przed stosowaniem tego produktu. Być może wydawało mi się tak dlatego, że wiecie, miałam piękne rzęsy po stosowaniu, później wróciły do pierwotnego stanu i dla mnie to była kolosalna różnica i mi się wydawało, że one są w tak bardzo kiepskiej kondycji. Natomiast no wydaje mi się, że naprawdę trochę przyczyniło się to serum do tego, że te włoski były osłabione i wyglądały gorzej. No to jest naturalne, no jakby życie jednej rzęsy to jest około 3 miesięcy chyba, gdzieś tak raz wyczytałam, więc jeżeli ona wypada i rośnie nowa, i jeśli ta nowa nie będzie miała tego zastrzyku, co tutaj mamy w tej buteleczce, no to ona nie będzie rosła długa i gruba i nie wiem co tam jeszcze. Więc pierwszy powód, dla którego odstawiłam ten produkt, to jest to, że ten efekt jest taki chwilowy, powiedzmy. Drugi powód to jest to, że jeżeli produkt dostanie się jakoś do oka, no to ogromnie to piecze i ogromny dyskomfort <laughs> to sprawia, to po drugie. A po trzecie, że zauważyłam u siebie coś, co wystąpiło u wielu dziewczyn, czyli taką przekrwioną linię tutaj właśnie nad rzęsami. I te krwinki, czy nie wiem jak to nazwać, no po prostu takie mocne zaczerwienienie, trwało u mnie nawet po odstawieniu tego produktu. Więc no postanowiłam, że po prostu nie ma sensu. Wiecie, jeżeli to by była kuracja, która później się utrzymuje przez pół roku czy przez rok czasu, no to może byłabym w stanie się poświęcić. Natomiast myślę, że nie jest to warte jakby naszego zdrowia, narażania naszego wzroku i tak dalej, więc Ja już raczej tego błędu nie popełnię i raczej już do tego serum nie wrócę i myślę, że teraz postawię po prostu na suplementację odpowiednią, żeby te włoski rosły od środka ładne, gęste i mocne, a nie, że wiecie, naszprycuję się tutaj jakimiś substancjami, które nie do końca są dobre dla mojego zdrowia. Dobra, i lecimy sobie z prawie ostatnimi produktami, z dwoma ostatnimi produktami, których absolutnie nie polecam, więc to dla mnie są najgorsze kity, jakie można było kupić. I pierwszy z nich to jest taki primer pod oczy od Gosha w malutkim opakowaniu. Kurde, gdzieś mi to spadło. Sekundka. Pamiętam, że to było dosyć drogie i tak naprawdę ja to kupiłam z myślą o tym, że będę to stosowała jako bazę pod cienie. Wygląda to tak. Okropnie. I możecie zobaczyć, to było od nowości, to było tak tępe, wiecie, jak ja sobie to nabierałam na palec, to mi się robiły jakieś takie paskudne grudki. Próbowałam to rozprowadzić na oku, pod okiem, wszędzie i nic z tego. I tak naprawdę no myślę, że albo jest jakiś felerny egzemplarz, ten, który ja kupiłam, albo ten produkt jest po prostu beznadziejny. I trochę mnie to zdziwiło, dlatego że kosmetyki z Gosha raczej cieszą się dosyć fajnymi opiniami. Więc to jest coś, co użyłam może raz, z czego nie byłam zadowolona i co wyląduje w koszu. Nie będę płakać na pewno za tym produktem, także nie polecam. I lecimy sobie z drugą rzeczą, której nie polecam, z firmy Catrice. To trochę dziwne, bo ja akurat Catrice no lubię, powiem szczerze. I to jest taki marker, flamaster do rysowania brwi w kolorze brązowym. Czy to jest jakiś odcień? Chocolate Brown 030. Wygląda to w taki sposób. I na końcu mamy taki miękki pędzelek. Sama aplikacja jest dość przyjemna, można fajnie, precyzyjnie narysować sobie jakieś tam brakujące włoski. I tak naprawdę pierwsze spotkanie z tym produktem miło mnie zaskoczyło, dlatego że efekt był całkiem fajny, naturalny i przede wszystkim trwały. Natomiast zauważyłam, że po kilku godzinach ten kolor brązowy zmienia się w coś fioletowego. To znaczy pod światło, do słońca moje włoski są po prostu bordowo-fioletowe i wygląda to okropnie. Jakbym miała rysowane brwi, naprawdę to wygląda okropnie. Więc za to ogromny minus i już tego produktu nie zużyję do końca. Szkoda, bo naprawdę aplikator całkiem fajny, kolor taki, wiecie, zaraz po nałożeniu jest naprawdę całkiem ładny. Nic się nie ściera, nic się z tym złego nie dzieje, ale niestety ten kolor się w ciągu dnia zmienia. Próbowałam robić kolejne podejście, znowu wydarzyło się to samo, więc już do tego produktu nie wrócę.
Tak, i to by było na tyle. Udało mi się opróżnić całą tę kosmetyczkę z pustymi opakowaniami. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, że właśnie w przerwie od tych świątecznych porządków obejrzeliście go z przyjemnością i jeżeli Wam się te produkty spodobały, no to serdecznie zapraszam do zostawienia łapki w górę, do zasubskrybowania mojego kanału po więcej takich treści. Z mojej strony życzę Wam przecudownych, radosnych, spokojnych, spędzonych w rodzinnym gronie świąt Wielkiej Nocy. Zobaczcie, w ogóle kupiłam sobie wczoraj w polskim sklepie bukszpan i bazie, także już mam świąteczny klimat tutaj w pokoju zrobiony. O. I cóż, mam nadzieję, dziewczyny, do zobaczenia po świętach, odpoczywajcie. Ja też w przyszłym tygodniu już wracam do Was z nową energią. Mam nadzieję, że przyjdzie wiosna, mam nadzieję, że pogoda będzie coraz lepsza, da mi to siłę i takiego powera do nowych fajnych pomysłów, do nagrywania nowych filmów. Także dobra, bez przedłużania, bo ten film i tak już trwa 25 minut. Do zobaczenia!